W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wydawnictwo Dark Horse stworzyło komiks Alien versus Predator, który zapoczątkował nową serię crossoverową z Obcym i Predatorem. Fani pokochali to połączenie i seria doczekała się wielu komiksów, książek oraz gier. Jednak to w dwa tysiące czwartym roku pojawił się pierwszy film z uniwersum A V P. Czy film odniósł sukces i rozwinął markę Alien versus Predator? Tego dowiecie się w tej recenzji, także zapraszam! Uwaga! Recenzja ma charakter mocno fanowski. Proszę o wzięcie tego pod uwagę. Chciałem uprzedzić, że recenzja może zawierać spoilery. Alien versus Predator, znany również jako A V P, to film science fiction z dwa tysiące czwartego roku. Dzieło zostało wyreżyserowane przez Paula W S Andersona, a za scenariusz odpowiada Dan O'Bannon i Ronald Sanchez. Scenarzyści inspirowali się mitologią Azteków oraz serią komiksów o twórczości Erika von Dänikena. Fabuła filmu zabiera nas do roku dwa tysiące czwartego. Jeden z satelitów wykrył rozkwit ciepła pod tak zwaną wyspą Bouveta, która jest położona o tysiąc mil na północ od Antarktydy. W odpowiedzi na dziwną anomalię miliarder oraz przemysłowiec Charles Bishop Weyland tworzy zespół naukowców w celu zbadania źródła ciepła. W samej wyprawie biorą udział paleontolodzy, archeolodzy, lingwiści, wiertacze oraz przewodniczka Alexa Lex Woods wraz z zespołem najemników do ochrony. Podczas podróży ekipy Weylanda na wyspę na orbitę okołoziemską wkracza statek Predatorów, po czym wystrzeliwuje wiązkę energii w kierunku źródła ciepła. Ekspedycja ludzi dociera do miejsca, które okazuje się opuszczoną stacją wielorybniczą. Naukowcy odkrywają otwór wywiercony głęboko w lodzie i postanawiają go zbadać. Odnajdują tam tajemniczą piramidę i kontynuują dalszą eksplorację. Grupa znajduje dowody na istnienie starożytnej cywilizacji oraz komnatę ofiarną wypełnioną ludzkimi szkieletami. Szczątki posiadają pęknięte klatki piersiowe. Podczas dalszej eksploracji naukowcy aktywują nieświadomie źródło zasilania konstrukcji. To doprowadza do obudzenia uwięzionej i zamrożonej głęboko w piramidzie królową obcych. W międzyczasie trzech predatorów z kasty młodej krwi ląduje na powierzchni wyspy i zaczynają swoje polowanie, zabijając resztę ekipy ludzi w bazie wielorybników, po czym schodzą w głąb piramidy. Pozostała część zespołu Weylanda, nieświadoma wydarzeń na zewnątrz, kontynuuje swoją eksplorację i odkrywają broń predatorów w sarkofagu. Po zebraniu nieznanej technologii do badań naukowcy aktywują mechanizm piramidy, który powoduje jej przebudowę.
Następnie kilka jaj złożonych przez królową zostaje dostarczona do komnaty ofiarnej i kilku członków ekspedycji zostało zapłodnionych przez facehuggery. Druga grupa ludzi zostaje zaatakowana przez predatorów, którzy chcą odzyskać swoją broń. Część ludzi zostaje zabita przez łowców, a część zostaje porwana przez ksenomorfy. Jeden z obcych, znany jako Grid, tworzy zasadzkę na łowców i zabija pierwszego Yautję o imieniu Chopper. W zemście za swojego poległego członka drużyny przywódca łowców Celtic angażuje Grida w brutalną i śmiertelną walkę. Pomimo swojej początkowej przewadze, Celtic przegrywa walkę z obcym i zostaje zabity przez ksenomorfa. Ostatni ocalały predator o imieniu Scar zaczyna swój pościg za ludźmi w celu odzyskania plazmakasterów. Weyland stawia opór Scarowi, jednak łowca zabija mężczyznę. Lex i archeolog Sebastian zostają oddzieleni od Predatora poprzez przesuwające się ściany piramidy. Myśliwy postanawia poczekać, aż ściany ponownie otworzą mu drogę, aby mógł wznowić swój pościg. W międzyczasie obcy wraz z samotnym facehuggerem zakradają się do Scara i próbują obezwładnić Predatora. Łowca zabija dorosłego osobnika i facehuggera, po czym zaczyna wypalać glif na swojej biomasce oraz skórze. Niestety Predator zostaje zaatakowany przez drugiego facehuggera i zapłodniony. W międzyczasie Sebastian tłumaczy hieroglify piramidy. Okazuje się, że predatorzy odwiedzają Ziemię od tysięcy lat, a ludzie czcili ich jako swoich bogów i składali ofiary z ludzi, tworząc nowych obcych. Okazuje się również, że nowe ksenomorfy były używane przez łowców jako zwierzyna łowna do inicjacji nowych członków klanu predatorów. Sebastian i Lex dochodzą do wniosku, że właśnie dlatego predatorzy przybyli do piramidy. Twierdzą również, że rozkwit ciepła jest pułapką. Ta miała na celu zwabienie ludzi, którzy mieliby być gospodarzami dla obcych. Od teraz bohaterowie muszą przeżyć i jednocześnie nie dopuścić do wydostania się ksenomorfów na powierzchnię. Jeżeli chodzi o techniczną stronę filmu, to można pochwalić zarówno kostiumy predatorów i ksenomorfów, które są wykonane z ogromną pieczołowitością. Postacie wyglądają przekonująco i w samym filmie jest bardzo mała ilość C G I. Również scenografia jest doskonale zrobiona. Nad wyraz dobrze prezentuje się sama piramida oraz jej zmieniająca się struktura nadaje autentyczności. Za to muzyka jest bardzo klimatyczna i pomimo wielu scen akcji słychać tu muzykę filmową. Kompozytor stworzył bardzo dobrą ścieżkę, miksując motywy z filmów Alien i Predator. Niestety pomimo oryginalnego pomysłu na film, to umiejscowanie historii na Ziemi w roku dwa tysiące czwartym było bardzo chybionym pomysłem. Faktem jest, że seria A V P przerabiała różne pomysły. Jednak większość komiksów, książek czy gier oscylowała w ramach czasowych znanych z filmów Alien, Aliens czy Alien trzy, co również pasowało do obydwu ras, a produkcja z dwa tysiące czwartego roku odrzuciła ten pomysł. Film został źle przyjęty przez fanów zarówno Obcego i Predatora. Zwolennicy franczyzy Alien krytykowali film za brak spójności co do cyklu życia ksenomorfa.
Głównie wytykano czas między unieruchomieniem ofiary przez facehuggera, narodzinami Chestbustera oraz przejścia w dorosłą formę. Wytykano również niektóre zachowania dorosłych form, gdzie na przykład osobniki zachowywały się bardziej chaotycznie niż te ukazane w serii filmów Alien. Fani Predatora zwracali głównie uwagę, że film wyrządził krzywdę rasie Yautja. Rasa nie została przedstawiona tak jak w poprzednich filmach czy w konkretnych komiksach. Wielu zwolenników Yautja uważało, że łowcy zostali przedstawieni jako słabi oraz mniej inteligentni. Ich argumenty skupiały się na tym, że dwóch predatorów zostało niemal natychmiast zabitych przez jednego ksenomorfa. Fani obydwu franczyz byli również zgodni, że przedstawiona akcja w filmie dzieje się na Antarktydzie w dwa tysiące czwartym roku i nie jest to dobrym pomysłem. Zarówno zimna sceneria była sprzeczna z upodobaniem Yautja do gorących i wilgotnych lokalizacji oraz obecność ksenomorfów na Ziemi około sto osiemnaście lat przed pierwszym spotkaniem z ludźmi na L V czterysta dwadzieścia sześć wzbudzały niesmak wśród fanów. Przejdę teraz do zalet i wad produkcji. Zalety. Oryginalny pomysł z piramidą, muzyka, efekty specjalne oraz kostiumy, Obcy i Predator w jednym filmie. Wady: umieszczenie akcji na Ziemi w dwa tysiące czwartym roku, młodzi niedoświadczeni Yautja, brak spójności z filmami Alien i Predator, stereotypowe postacie, dziury fabularne.
A więc słuchajcie, przechodzimy do podsumowania recenzji Alien versus Predator z dwa tysiące czwartego roku. E, moi drodzy, z tym filmem jest naprawdę dużo problemów. <laughs> Nie będę oszukiwał, że jest sporo tego cholerstwa i myślę, że tutaj taki powiedzmy krótki film, półgodzinny maksymalnie, to jeszcze jest za mało, żeby wszystko tutaj omówić od A do Z. E, aczkolwiek, no słuchajcie, jakby nie patrzeć, mm, samo A V P, jako marka, jest naprawdę ogromna. Mamy książki, filmy, gry, no i oczywiście te nieszczęsne filmy, tak? E, komiksy, tak jak mówiłem. Ale co do filmów, odkąd powstał pierwszy A V P, komiks Dark Horse'ów, e, fani zarówno Obcego i Predatora i nowi fani, którzy na-, pokochali w ogóle całą markę A V P, od zawsze marzyli, żeby zobaczyć, e, i Xenomorpha, i Predatora na jednym ekranie. No i w roku dwa tysiące czwartym to byłoby takie, powiedzmy, prawie że spełnienie marzeń fanów. No ale no niestety, tak się nie, <laughs> nie stało. W, w praktycznie większość osób bardzo mocno zbeształa, y, ten film. I powiem wam szczerze, że ja też jestem jedną z tych osób, która co prawda nie była w kinie. To były jeszcze czasy, kiedy ja mieszkałem z rodzicami i tata, y, ściągał jakieś tamte filmy właśnie z internetu, no i właśnie ściągnął A V P. No to wi-, wiadomo, młody Zadzik najarany, kurwa, Predatorem, najarany, y, No, z Xenomorphem i Predatorem. No wow, fajnie, jest ten film, ale już mi zaczęło coś nie grać, mówię, kurwa, dlaczego po pierwsze to jest w dwa tysiące czwartym roku, e, dlaczego są ksenomorfy na Ziemi, <laughs> mając jeszcze w pamięci właśnie na przykład Ósmego Pasażera, czy nawet e, gry A V P na P C ta jedynkę czy dwójkę. E, I powiem wam szczerze, że naprawdę oglądając ten film, ja jako fan nie czułem e, takiej satysfakcji, że oglądam A V P, tak? Oczywiście, walka Celtica z Gridem to jest naprawdę ładnie, fajnie zrobione i tu muszę przyznać, że to naprawdę to jest to, co jako fan chciałem zobaczyć, jak po prostu Xenomorph i Predator się napieprzają na jednym ekranie. E, ale no niestety takie nawiązania dziwne, na przykład, że mm, Lex, Alex Lex Woods była, miała być drugą Machiko Noguchi, nawet bardzo podobne znaki na, na czole ma wypalony ten, co był w komiksach, jak Scar jej wy, wypala ten znak właśnie klanu na czole, no to jest, to miała być taka niby Machiko Noguchi. E, szczerze powiedziawszy, dla mnie chybiony trochę ten pomysł z tym Machiko Noguchi, bo Machiko Noguchi ma fajną, fajny storytelling w komiksach i w, w paru książkach, więc y, tutaj budowanie takiego jakby now, nowej takiej Machiko Noguchi do nowej serii A V P w ogóle to jest y, dla, dla mnie chybiony ten pomysł. E, co prawda, jeżeli chodzi o piramidę, no piramida mi się podobała, ale mało kto wie, że już takie podobne konstrukcje, e, albo mało kto wie, kto, mało kto pamięta, że takie konstrukcje już podobne pojawiały się w A V P Classic dwa tysiące. Nawet w kampanii Obcego zaczynamy w takiej ala piramidzie, gdzie są jakieś hieroglify z predatorami i z obcymi. Więc yy, pomimo, że na język filmowy jest to coś nowego, no faktem, no sama piramida jest nowa, jeżeli chodzi o przemieszczanie się tych wszystkich e, ścian, podłóg, tak? To jest wszystko fajnie nowe. Mm, ale dlaczego, kuźwa, nadal nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego po pierwsze Antarktyda, po drugie, dlaczego kurna Ziemia i w dwa tysiące czwartym roku. Okej, fajnie to nawiązuje do Predatora, który polował już na, czy w sumie ogólnie, że Yautja polowali na Ziemi już od tam tysięcy lat, tak? Na ludzi. Ale dlaczego tu się pojawiają ksenomorfy? Okej, ja jestem w stanie zrozumieć, marka A V P <laughs> wiele rzeczy widziała w komiksach i w grach, czy nawet w samych książkach, ale mm, odejście od takiego typowego settingu kosmicznego, tak, że mamy oso- że są planety. Kurczę, mm, mieli markę do Obcego i Predatora, mieli markę też do samej całej serii A V P.
Nadal mnie zastanawia, dlaczego po prostu tego nie zrobili e, typu, że mamy jakichś kolonialnych marinesów, wysyłamy tam tych kolonialnych marinesów i po prostu tam się dzieje akcja, tak? No tak jak zawsze mówię, dajcie Xeno, dajcie obcego, dajcie Predatora, dajcie szczyptę marinesów, to jest samograj. A tutaj przechodzimy do roku dwa tysiące czwartego. Jest sporo dziur fabularnych, jeżeli chodzi o to. Jakim cudem niby Sebastian nagle zna hieroglify tej całej, no nie wiem jakby to nazwać, mm, cywilizacji, która wybudowała tą piramidę, skoro to ludzie budowali te piramidy, bo ich predatorzy tego nauczyli. Więc jest dużo takich dziwnych rzeczy, poza tym, że po prostu też wyjaśnienie, że no coś poszło nie tak, no to predatorzy bum, wysadzili kurwa niektóre piramidy i dlatego tak mało się tych piramid ostało na ziemi. Okej, fajny pomysł z tym w ogóle, z tym, że predatorzy poświęcali tych ludzi, tak? Ale kurczę, gdyby to ograli troszeczkę inaczej, w innych czasach, no to byłoby spoko. No też inna sprawa, też jak ja tutaj wspominałem w całej recenzji, no zimowe klimaty do Predatorów średnio pasują, okej. Były też takie momenty, chyba nawet wiem, że chyba w, ko- w komiksach Concrete Jungle chyba też były jakieś takie motywy, że Predator na Syberii, jak dobrze pamiętam. No ale dobra. Też tak gdzieś tam była, ale no jak znając też ten gdzieś ten yy, sznyt filmowy Predatora i uniwersum Predatora, no to też tak do niego troszeczkę dziwnie to pasuje. No i też e, niestety dali nam młodzików, jeżeli chodzi o Yautja, e, którzy praktycznie dwóch ginie od tego samego ksenomorfa. E, I troszeczkę gdzieś tam film e, faworyzuje tego ksenomorfa, tak? No, jest więcej tego obcego, jest taki bardziej chaotyczny niż taki majestatyczny, niż taki mm, skradający się, taki ostrożny, taki czający się w ciemnościach. I więc, no kurczę, ten film ma naprawdę mnóstwo, mnóstwo takich bzdur, ale generalnie jako taka popcornowa, nie wiem jak to nazwać nawet, czy taki akcyjniak popcornowy, taki po prostu, czy film siadasz z ziomkami, z browarami, odpalacie A V P cztery i śmiejecie się z tego, co tam się dzieje, no to może się nadaje, ale jako film, który miałby być takim pierwszym filmowym preludium do całej serii, no to niestety nie wyszedł. Próbowali to jeszcze ratować w Requiem, ale to na razie o Requiem nic nie będę tutaj mówił, bo to szykuję na to osobny kiedyś materiał, bo tam to już jest w ogóle... <laughs> Zresztą każdy, kto z was oglądał, ten wie. Aczkolwiek, no mówię, ja też jeszcze nie chcę nic tutaj mówić o Requiem, bo sam chcę zrobić swój materiał.
No cóż, jeżeli chodzi o to, no to tam też mieliśmy parę takich mrugnięć oka. Na przykład jak Weyland zaczyna sobie, no, nie, nie, nie pokażę wam, ale mamy, kładzie rękę w ten sposób na stole, na stole i zaczyna nożem pomiędzy palce tak wbijać, tak, taką zabawę sobie robi, no to tak jak właśnie był Bishop w Aliens, też takie powiedzmy małe mrugnięcie oka w stronę fanów Obcego. Więc no troszeczkę tego jest mało. Dobrze, że jest trochę mniej takiego powiedzmy fanserwisu i że próbowali w ogóle coś innego zrobić swojego, ale szkoda, że po prostu tak to spieprzyli. <clears throat> Szczególnie, że mówię, cały koncept byłby spoko, tak? Wywalcie tą piramidę z ziemi, dajcie jakąś osobną kolonię, dajcie jakąś osobną planetę, jakiś kurde, no nie wiem, takie plemienne, plemiennych jakichś, nie wiem, jak to się nazywa, kosmitów na tej planecie i predatorzy na przykład właśnie w ten sposób pozyskiwali ksenomorfy. Dajcie to w czasach Alien, Alien dwa, czy, czy Alien dwa, mówię Aliens, czy Alien trzy i to byłoby za, zajebiście. Tak jak mówię, dać tam kurwa normalnych, kolonialnych marinesów, dać ekspedycję Weyland Yutani i ma się po prostu samograj. E, Fakt faktem, że mm, nawet ta główna bohaterka jest taka nijaka. Szczerze, Machiko Noguchi w komiksach oczywiście też nie można aż tak bardzo porównywać komiksów do filmów, tak? Ale w komiksach Machiko Noguchi miała taką fajną ścieżkę, bo była zbyt, nie była zbyt lubiana i tak dalej. I później gdzieś tam ten jej charakter się zmienia, też dołączenie do Predatorów, pierwsze polowanie z Predatorami, no cała, cała historia Machiko Noguchi jest w komiksach i jest bardzo fajnie poprowadzone. A tutaj mamy po prostu tylko co, że Alex Woods tam, kurczę, no nie wiem, pokonała Xenomorpha i, i, i okej, jesteś już w klanie, nie? <laughs> Na tej, na tej zasadzie, nie? Że uratowałaś tam życie czy coś. W ogóle też troszeczkę pewne bzdury typu tarcza zrobiona z głowy ksenomorfa. <laughs> To jest, kurwa, nie no to słuchajcie. Już pomijam fakt, kurwa, tego kwasu ksenomorfów, tak, że nawet najśmieszniejsze, że te wszystkie sprzęty, które e, młodzi predatorzy mają, nie są aż tak odporne na kwas, bo to są pierwsze polowania. E, a tutaj, wiecie, Scar sobie po prostu rozcina e, tam chitynę z głowy ksenomorfa i daje Alex Woods, wiesz, tarczę z głowy ksenomorfa. Okej, ona może i fajnie by to wyglądało w komiksach, nie powiem, bo to się taki motyw nadaje na komiksy, ale w filmie to dla mnie wygląda komicznie wręcz. Eee, szczególnie, że jeszcze, no dobra, ta dzida, którą jej zrobił, no to okej, taka też... E, dzida akurat fajnie mi podobała się z tym, z tym e, on, z ostrzem z ogona ksenomorfa. No ale no tak jak mówię, no ostatnia walka z królową, też taki mindset, że gdzieś tam królową trzeba było wypieprzyć, no to królowa oczywiście poszła na dno, <laughs> podobnie jak w Aliens. No i cóż, no słuchajcie, myślę, że na razie to tyle. Zresztą też nieraz już nie dwa rozmawiałem z Adamem na temat A V P, też tam wylewałem te swoje żale. Ale tak, może po prostu przejdźmy do mm, takiej oceny jeden na dziesięć, jeżeli chodzi o A V P, yy, taka piątka i to jest tylko wyłącznie piątka, mocna piątka. Yy, Szczerze, bardzo średni film, yy, jeżeli chodzi o takie typowe uniwersum, ale jeżeli chodzi o taką, taki film głupkowaty, na odmurzenie się, z, z, czy na przykład z ziomkami przy browarze po prostu odpalasz film i się brechtasz z głupot tego filmu, no to się nadaje, ale jeżeli chodzi o markę A V P, no to jest mocne pięć, średniak. I mówię, też na tamte czasy, na dwa tysiące czwarty rok, kiedy była premiera filmu, bardzo, bardzo mocny zawód fanów, zarówno Obcego i Predatora. No i niestety, no teraz zostaje nam jeszcze recenzja A V P Requiem, ale to muszę chwilę odpocząć po, że tak powiem, po zobaczeniu A V P dwa tysiące cztery <laughs> i muszę się mentalnie przygotować na A V P Requiem, bo to, to już jest w ogóle paździerz. Także mówię, no niestety, jeżeli chcecie A V P, jeżeli nie oglądaliście A V P dwa tysiące cztery i was ciekawi, czy to jest film dla was, w zależności też od tego, co patrzycie, tak? Bo jeżeli chcecie jakiś fajny film, gdzie się naprawdę Xenomorph napierdala z, yy, z Predatorem, no to ta jedna scena, to, to możecie znaleźć na, na, na Facebooku, zobaczyć tą jedną scenę i to wam tyle wystarczy. Jeżeli chcecie się pośmiać z filmu, to oczywiście, a jeżeli szukacie, powiedzmy, takiego rozszerzenia uniwersum, to raczej nie traćcie na to czasu, bo serio nie warto. Ja sam wiele lat temu się zawiodłem na tym filmie i pamiętam jak dziś, że się jarałem, o fajnie A V P, ale nagle widzę, dlaczego tutaj Xenomorph, dlaczego tu ludzie, dlaczego jakaś zima, Antarktyda. No i tyle, tak? No i a, jeszcze szczególnie, że jeszcze ten chamski, strasznie chamski e, cliffhanger, który, no znaczy cliffhanger, no to zakończenie, e, które zwiastowało nam niestety Requiem, także no, no niestety A V P dwa tysiące cztery się nie popisało, jeżeli chodzi o całą naszą kochaną markę i tyle. pięć na dziesięć ode mnie i myślę, że to e, będzie wszystko w tym materiale, także żegnam się z wami, trzymajcie się, do następnego, cześć.
Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubuj kanał. Dzięki i na razie.